Cześć Wam, Tomek, WROTKOWNIA.pl, największy sklep rolkowo-wrotkowy w Polsce. Dzisiaj opowiem Wam trochę o rolkach oraz jakie są różnice, że tak powiem, z czego się składają oraz jak dobrać swoje pierwsze rolki. Zdajemy sobie sprawę, że wchodząc do sklepu rolkowego jakiegokolwiek, czy jest to stricte sklep rolkowy, czy jest to jakiś taki bardziej supermarket z rolkami, kierując się do ściany rolkowej, podchodzicie i wielu z Was tak naprawdę nie wie, jak dobrać swoje pierwsze rolki. Mamy bardzo wielu takich klientów, dlatego chętnie pomożemy Wam właśnie w wyborze oraz mniej więcej naświetlimy temat oraz wszystkie składowe właśnie rolek. Rolki chyba każdy bardzo dobrze zna. Moda na nie zaczęła się mniej więcej na początku lat 90. i od tego momentu tak naprawdę stale rośnie. Sprzyja temu aktywny tryb życia oraz właśnie moda na aktywny tryb życia. Na ulicach wszystkich miast właściwie bez wyjątków można teraz zobaczyć ludzi jeżdżących na rolkach, czy to jeżdżących szybko, czy po prostu próbujących przemieścić się z punktu A do B. Modeli rolek jest naprawdę bardzo, bardzo wiele, dlatego postaramy się wprowadzić Was nieco właśnie w te wszystkie różnice oraz w tematykę rolkową. Zaczynając swoją przygodę z rolkami, przede wszystkim musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, jak chcemy jeździć, jaki rodzaj jazdy na rolkach chcemy uprawiać. Są przeróżne rodzaje, jest fitness, jest urban, jest zwykłe przemieszczanie się, jest triatlon oraz jazda agresywna, jest nawet downhill na rolkach. I pod taki rodzaj jazdy, jaki byśmy chcieli uprawiać, trzeba by było tak naprawdę dobrać rolki. Wiadomo, że na początku raczej pierwsze rolki są do jazdy takiej miejskiej, zwykłego przemieszczania się lub też rolki fitnessowe, ale bywają klienci, którzy tak naprawdę chcą od razu rolki pod jazdę agresywną. Wtedy staramy się Wam pomóc i dobrać takie odpowiednie rolki, które nieco nauczą Was jeździć, a dodatkowo nie będą Was dalej ograniczały. Zacznijmy od podstawowego podziału rolek. Rolki w miękkim bucie, rolki w twardym bucie. Rolki w miękkim bucie są przyjemne, wygodne na nodze oraz wentylowane. Są to głównie rolki tak naprawdę fitnessowe oraz do jazdy rekreacyjnej. Rolki w twardym bucie również są wygodne, ale dodatkowo oferują lepszą kontrolę oraz stabilność podczas jazdy. Ten but nieco gorzej oddycha, ale właśnie kontrola oraz pewne poczucie na stopie w tym bucie jest o wiele większe. Każda rolka zbudowana jest z kilku podstawowych elementów. Tak jak już wcześniej wspomniałem, z buta oraz kołnierza rolkowego. Tutaj mam akurat twardy but i twardy kołnierz. Dodatkowo jest to płoza. Płozy występują aluminiowe. Aluminiowe płozy dają większą kontrolę nad jazdą oraz są, że tak powiem, bardziej stabilne. Kompozytowe płozy też występują. Płozy kompozytowe są po prostu w rolkach zazwyczaj fitnessowych, choć nie wszystkich. One dają nieco płynniejszą jazdę i też są nieco bardziej komfortowe. Dodatkowo każda rolka wyposażona jest w kółka. Kółka zaczynają się mniej więcej od 74 mm.
Aż nawet do 125. Czym mniejsze kółko, tak naprawdę tym wolniej jeździ, czym większe kółko, tym łatwiej, nie tyle, że wolniej jeździ, tym łatwiej jest tak naprawdę zachować prędkość na rolce i mniej się człowiek będzie, że tak powiem, musiał namachać, żeby na tej rolce szybko jechać. Dodatkową częścią rolki, której akurat tutaj nie widać, a widać to na innej rolce, jest to hamulec, który wychodzi z tyłu rolki. W tym miejscu go właśnie widać. Nie wszystkie rolki są w niego wyposażone, zazwyczaj mają głównie rolki fitnessowe oraz do jazdy rekreacyjnej. Zapewne jak oglądaliście różne strony internetowe, zauważyliście, że dostępne są rolki 2, 3, 4, a nawet gdzieś widzieliśmy 5-kołowe. Najbardziej popularne jednak są rolki 4 oraz 3-kołowe. Rolki czterokołowe są to rolki najbardziej popularne, które znacie od zawsze. Rolki są takie, jak widzicie, 4 koła, mniej więcej średnica 80 mm. I są to najbardziej powszechne rolki, najczęściej wybierane przez większość osób zaczynających, czy to w twardym, czy też w miękkim bucie. Tak naprawdę główna różnica między tymi rolkami jest taka, jak widzicie, 4, 3 koła. Na rolkach trzykołowych o większej średnicy łatwiej jest zachować pęd, zachować prędkość, na rolkach mniej męcząc się, ale niestety coś za coś. Rolki trzykołowe z większymi kołami są zawieszone wyżej nad ziemią, jak jedziemy, czyli stoi się na tych rolkach tak naprawdę wyżej. Przez to stabilność jest trochę mniejsza. Dlatego właśnie osoby kupujące pierwsze rolki często mówią, że nie, niestety ja nie chcę takich dużych kół trzykołowych, bo po prostu jest niestabilnie, trochę się ich boją. Jeżeli chcielibyście tak naprawdę trzykołowe, zalecamy kupować na początek średnicę 100, jeżeli jesteście kobietą, albo 100, 110, 115, czy też 100, jak jesteście mężczyzną. I powinno być ok. To wszystko jest tak naprawdę kwestia preferencji każdego ridera. Widzieliśmy takie osoby, które kupowały rolki nawet na początek 125 i świetnie sobie dawały radę. Widzieliśmy takie osoby, które kupowały rolki 110 i też miały z nimi problemy. Tak naprawdę radzimy mierzyć siły na zamiary oraz tak naprawdę chęci. Na obu tych rolkach prędkość jest taka sama, kwestia jest tak naprawdę tego, czy jesteście w stanie ją opanować, czy nie jesteście w stanie ją opanować. One prędkościowo będą jeździły tak samo. Dodatkowym plusem rolek trzykołowych jest to, że one świetnie sobie radzą na płaskich powierzchniach, na długim dystansie. Po prostu suną tak naprawdę po asfalcie i można sobie na nich świetnie jeździć. Rolki czterokołowe o wiele lepiej radzą sobie na przykład na kostce brukowej. Są trochę stabilniejsze, podparcie po prostu jest lepsze na kołach, na rolkach czterokołowych niż na trzykołowych. Także jeżeli ktoś szuka rolki takie powiedzmy freestyle'owe, urban oraz do jazdy na mieście, gdzie właśnie występuje kostka brukowa, raczej polecamy rolki czterokołowe.
Skoro już mniej więcej wiemy, jakie są rolki, jakie są rodzaje i z czego się rolki składają, to teraz bardzo ważna sprawa, jakim jest przymierzanie rolki w sklepie rolkowym. Trzeba rozsznurować dobrze rolkę, odpiąć wszystkie klamry, włożyć nogę do buta i nie sugerować się tym, że jak się włoży przy rozpiętej, to na przykład palce dochodzą do końca, tylko trzeba tak naprawdę dobrze związać rolkę, wszystkie te klamry ładnie spiąć i dopiero wtedy stanąć na rolce i zobaczyć, czy na przykład palce dochodzą do końca, czy nie dochodzą. Sugerujemy dobór takich rolek, które tak naprawdę leciutko się czuje koniec buta, ale nie jest tak, że palec boli. Albo minimalnie większych. To już jest kwestia preferencji. Niektórzy wolą mieć rolkę dokładnie taką jak but, niektórzy wolą mieć minimalnie luzu. Jedno, czego możecie być pewni, że jeżeli przyjdziecie do sklepu, przymierzycie rolkę, czy też kupicie rolkę online, dostaniecie ją w domu, wypakujecie z kartonu, włożycie nogę, wszystko ładnie zasznurujecie i palec was ściśnie, to generalnie rolka jest za mała i takiej rolki nie możecie brać. Także wybierajcie inną albo po prostu odsyłajcie ją do nas. Spokojnie możecie tą rolkę zawsze odesłać, jeżeli nie jest taki rozmiar, jak Wam się podoba, albo w ogóle coś innego Wam nie pasuje. Wtedy możecie sobie wybrać, że tak powiem, inny model albo inny rozmiar, a my ewentualnie wymienimy go na nowy albo zwrócimy Wam pieniądze. Kolejną rzeczą, z której składa się rolka, jest rzecz, o której jeszcze wcześniej nie wspomniałem, jest to liner, czyli taki kalosz, który jest wsadzany w rolkę. Warto zwrócić uwagę, w wyższych modelach, tych nieco droższych, występują linery takie, które się dopasowują do stopy. Na czym to polega? Na tym, że jak się trochę pojeździ na rolce, troszkę się ta noga rozgrzeje, kalosz ten super się dopasowuje do nogi, jest zrobiony z takiego materiału, który po prostu podczas ciepła troszkę się rozgrzewa i się naddaje i dokładnie się dopasowuje do stopy osoby jeżdżącej na rolce. Rzeczą, na którą również bardzo warto zwrócić uwagę, jest to właśnie, są te takie ściągacze. Tutaj taki, który ściąga kostkę oraz trochę powyżej. Są to takie dwa ściągacze, które występują w dobrych rolkach. W tych bardzo tanich chińskich często potrafi ich nie być właśnie ze względu na oszczędności. Jest to rzecz bardzo ważna, ponieważ taki ściągacz trzyma kostkę stabilnie i naprawdę, że tak powiem, pozwala Wam stabilnie stać na rolce. Noga nie lata Wam na boki, nie wygina się, dzięki czemu możemy bardzo mocno, że tak powiem, ograniczyć ryzyko kontuzji. Wspominając już o chińskich rolkach, raczej ich nie polecamy, uważajcie co kupujecie, ponieważ taki bardzo tani sprzęt potrafi być tak naprawdę nawet niebezpieczny, właśnie ze względu na te Na te zatrzaski, które tutaj są, ze względu na to, że na przykład kółka wykonane są nie z poliuretanu, tak jak w dobrych rolkach, tylko nawet z takiego prawie że plastiku, szybko się ścierają, ślizgają się i właśnie potrafią być kontuzjogenne i niebezpieczne. Tym osobom jeżdżącym już na rolkach oraz tym, którzy zaczynają, zalecamy odpowiednią ochronę. Najważniejszą rzeczą jest kask. Kask, który ochroni waszą głowę. Tak naprawdę jaki to jest kask nie ma znaczenia, jeżeli nie kupiliście jeszcze kasku, a macie kask na rower, zakładajcie go. Głowa jest najważniejsza i tak naprawdę jest jedna, także zalecamy tą ochronę. Ewentualnie polecamy również takie ochraniacze w trzypaku, łokcie, kolana oraz nadgarstki. Przy takich niewielkich wypadkach spokojnie Was ochronią. Nie są to super profesjonalne ochraniacze, takie jak do agresywnej jazdy, takie jak tutaj pokazuję. Ochraniacze na łokcie, na kolana, które są naprawdę bardzo dobre i spokojnie, jak widzicie, nigdy tego nie jest za dużo. Się wygrzebałem spod ochraniaczy. Myślę, że o rolkach już co nieco wiecie, wiecie jak mniej więcej je mierzyć, jak się dzielą oraz do czego pi razy drzwi każde rolki służą. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos rolek oraz doboru dla Was rolek, zapraszamy oczywiście do naszego sklepu w Gdańsku, w Wrzeszczu na ulicy Politechnicznej. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania do nas, piszcie, dzwońcie do nas, kontakt@wrotkownia.pl. Bardzo chętnie odpowiem na wszystkie Wasze maile, na wszystkie Wasze telefony oraz chętnie Wam doradzimy na miejscu, czy też właśnie telefonicznie, czy mailowo. Czekamy na Was, zapraszamy, wrotkownia.pl.